Szczęść Boże, niedziela Męki Pańskiej, czyli potocznie Niedziela Palmowa. Ewangelii nie będziemy czytać, dlatego że dzisiaj w Kościele czyta się opis Męki Pańskiej według świętego Marka. Nawet w wersji krótszej jest on dość długi, więc ja tylko kilka najważniejszych myśli, które według mnie są warte tego, aby je zauważyć, aby nad nimi posiedzieć, aby je trochę pokontemplować. Pierwsza rzecz to to, że ten opis Męki Pańskiej, znaczy generalnie Ewangelia Marka jest tak zbudowana, że ona jest bardzo taka prosta, bardzo precyzyjna, więc ja to się śmieję często, że to jest taka dobra Ewangelia dla wojskowych, bo jest taka prosta, konkretna, krótkie zdania. Natomiast chodzi mi o to, że te wydarzenia, które opisuje Marek, jeśli chodzi o Mękę Pańską, wydarzenia przecież dramatyczne bardzo, ale on pisze je bardzo spokojnie. Po prostu pisze o faktach, że było, poszli, byli, zrobili, widzieli, zobaczyli, przeszli i tak dalej. Myślę, że jest tak dlatego, nie że święty Marek miał do tego jakiś dystans i dla niego było to obojętne, ale właśnie pisał to z perspektywy człowieka już paschalnego, to znaczy z perspektywy wydarzeń, które nastąpiły po śmierci Chrystusa, czyli z perspektywy, z perspektywy zmartwychwstania Zbawiciela i z perspektywy zesłania Ducha Świętego. Dlatego można by porównać to do kobiety brzemiennej. Jeżeli następuje poród, wiadomo, że te bóle rodzenia są niesamowite. Natomiast z perspektywy późniejszej, kiedy się opowiada o tym wydarzeniu, to wiadomo, że jest to już opowiadanie spokojniejsze. Opowiadanie, które jest już z perspektywy radości, która się wydarzyła. I myślę, że warto tak na tą mękę najpierw spojrzeć z perspektywy radości paschalnej. My nie będziemy udawać w tym Wielkim Tygodniu, że nie wiemy, co się wydarzy. Wiemy, że Chrystus rzeczywiście umarł. Wiemy, że tą Jego śmierć spowodował mój i Twój grzech. To wszystko wiemy, ale wiemy też, i to jest najważniejsza dobra nowina, że On naprawdę zmartwychwstał. Ale warto, żebyśmy byli w tym czasie z Jezusem, żebyśmy na nowo odkryli, ile Jezusa kosztowało nasze zbawienie, ile Jezusa kosztowało, ile Jezusa kosztuje. I to jest może ważne, żeby też podkreślenia, że chodzi też o teraźniejszość. Dlatego czytamy to dzisiaj, bo ta Ewangelia jest żywa dzisiaj. Ile Jezusa kosztuje moje zbawienie, w sensie mój wybór zła, mój wybór krzywdy, zamiast wyboru miłości. Ile Jezusa kosztuje Jego miłość do mnie. Druga rzecz, na którą chciałem zwrócić uwagę, to gdy pewnie w dużej części może Kościołu będzie czytany krótszy opis Męki Pańskiej, w tym krótszym opisie Męki Pańskiej Jezus mówi tylko dwa zdania.
Pierwsze zdanie to tak, ja nim jestem, w odpowiedzi na pytanie Piłata, czy jest królem żydowskim. A drugie zdanie, już wypowiedziane na krzyżu, to Eloi, Eloi, lema sabachthani, czyli pierwsze zdanie z psalmu dwudziestego drugiego, Boże mój, Boże, czemuś mnie opuścił. I myślę, że przy tej naszej medytacji, tej Markowej pasji, warto nad tymi dwoma zdaniami się zatrzymać. Pierwsze to to, że Jezus naprawdę jest królem. Bo zobaczcie, przed męką mówi się o tym, co najważniejsze. W czasie męki mówi się tylko to, co najistotniejsze. Więc pierwsza najistotniejsza rzecz to to, że Jezus jest królem. A skoro jest królem, to On nie może być obojętny. Życie z Jezusem, czy obok Niego, albo nie daj Boże wbrew Niemu, to jest naprawdę radykalna różnica. Skoro On jest królem i przyjmiesz, że On jest Twoim królem, to radykalnie zmienia życie. Pomyśl o tym, jak to dotyka Twojego życia, Twojej perspektywy. Bo potem, kiedy Jezus umiera, żołnierz przebija mu włócznią bok i mówi prawdziwie, On był Synem Bożym. Naprawdę uwierzył. I czytanie tej Ewangelii macie do tego doprowadzić na nowo, żebyś może pierwszy raz to powiesz, a może na nowo odkryjesz, że On naprawdę jest Synem Bożym. I drugie zdanie to zdanie, które wydaje się bardzo dramatyczne i nawet Jezus tą samotność przeżył i warto, żebyśmy o tym wiedzieli, że Jezus tej samotności doświadczył, nic co ludzkie nie było mu obce. To zdanie Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił. Ale chcę też powiedzieć, że Jezus na krzyżu nie miał siły pewnie dopowiedzieć tego psalmu do końca, ale zachęcam Cię, otwórz ten psalm dwudziesty drugi, przeczytaj go w całości i zobaczysz, że to nie jest tylko krzyk samotności. To jest krzyk samotności, męki, ale on się samotnością, rozpaczą i klęską nie kończy. Bóg jest zwycięzcą. Bóg to wszystko czyni z własnej woli. Nikt mu życia nie odbiera, ale On je oddaje po to, żebyśmy my mogli żyć w obfitości. To jest dobra nowina tej Ewangelii, dobra nowina, z którą warto, żebyśmy usiedli, przyjęli ją do swojego życia. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.